Czy pamiętacie rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty? O ile nie pamiętacie, posłuchajcie.
Piorun dziś to znak rozpoznawczy strajku kobiet. W przeszłości pojedyncza runa Sieg wykorzystywana była przez Hitlerjugend. Podwójna widniała między innymi na hełmach niemieckiej formacji S S.
Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Szkolną młodzież ogarnia rozpacz. Szkolną młodzież ogarnia rozpacz. Obywatelki uchlane będą ścigane i karane z całą surowością. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Żołnierz polski jest wrogiem demokracji. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Wyrzeknijcie się ojczyzny. Wyrzeknijcie się ojczyzny. Awanturnikom trzeba skrępować ręce.
Mieszkańcy nie czuli tej bliskości funkcjonariuszy.
Polki i Polacy, bracia i siostry, bracia i siostry. Obywatelki uchlane będą ścigane i karane z całą surowością. Czy zrobiliśmy więc wszystko, aby powiedzieć dość każdemu, kto chce spokojnie żyć i spokojnie pracować, bracia i siostry? Czy zrobiliśmy więc wszystko, aby powiedzieć dość każdemu, kto chce spokojnie żyć i spokojnie pracować? Awanturnikom trzeba skrępować ręce, bracia i siostry. Awanturnikom trzeba skrępować ręce. Pełnomocnicy komisarze otrzymali prawo napadów i włamań.
Właśnie, właśnie, no właśnie.
Spokój. Dość mądrości. Edward Gierek musi dojść do głosu.
Jebać pały i trybunały! Właśnie, właśnie, no właśnie.
Spokój. Dość mądrości. Edward Gierek musi dojść do głosu.
Jebać pały i trybunały!
Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Wyrzeknijcie się ojczyzny. Wyrzeknijcie się ojczyzny. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski.
Dokonano zapobiegawczo internowania interesu narodowego.
Od mojej kieleckiej katedry.
Trzeba przywrócić szacunek dla zaniedbań służbowych, marnotrawstwa i partykularyzmu oraz nielegalnych organizacji antypaństwowych.
Każdy, kto podnosi rękę na polskiego policjanta, obraża majestat Rzeczpospolitej.
Obywatelki uchlane będą ścigane i karane z całą surowością. Bracia i siostry.